Cześć, witajcie z tej strony Magmus dziewięć dziewięć i dzisiaj znowu jesteśmy w Terrarii i powiem wam, że nie bez powodu zaczynamy w nocy. Yy, zresztą przed chwilą miałem armię zombie, yy, nie, jak się nazywa? Blu-, Blood Moona. No i zastanawiałem się, czy nie włączyć nagrywania, ale podchodzimy do tego, co już jakiś czas temu znaleźliśmy i kraftujemy sobie taką fajną jedną rzecz jak Suspicious Looking Eye. I zastanawiam się, czy sobie poradzę z Eye of Cthulhu. Już sobie trochę przygotowałem rzeczy. W sumie to mi niepotrzebne. Yy, co mi się jeszcze może przydać? Każda broń, jaką mam. Bumerang się może przydać, to niewykluczone. Yy, a tak to już nie mam więcej broni chyba. No nie mam. Okej. Mam ogólnie dziesięć, trochę granatów jeszcze dokupię, bo one mi się zapewne przydadzą. Przynajmniej spróbuję zrobić tak, żeby mi się przydały. I spróbuję się nimi nie zabić, bo to jest najgorsze na telefonie przynajmniej. Jak się zabiję z własnym granatem. Taki fail. Tylko że chyba nie mam kasy. Mam dwa silvera. No fajnie, na nic mi nie starczy. Wezmę. Yy, dobra. Granaty zawsze się przydadzą, więc kupię ile wlezie. Yy, co to tutaj? Dodają fajnie dużo damage'a. Okej. W ogóle sobie zrobiłem kaktusową zbroję, ale dałem na social, bo jest słabsza, ale fajnie wygląda. Dwie, dwie gwiazdki w jednym miejscu. A i ogólnie dodałem sobie many. Trochę jeszcze. Yy, no dobra. Uwaga. Boom. Eye of Cthulhu has awoken. Wow. Najpierw go zapalić. Teraz boom. O nie, to tak nisko lata. Ej, gdzieś, gdzieś. O, o, teraz mam szansę. O, muszę uważać. O, dostał, dostał, dos. Dostał. Mm. Ej, niedobrze, niedobrze. Wow, dostałem chyba trochę od mojego granata. Potek, dobra. W sumie jeszcze mogę bez niego nie korzystać. Dobra, niech on się ciągle pali. O, ale dostał. Były te oczka małe. Okej. O nie, spadłem. Dobra, ale nic mi nie jest od tego. O, bumerangu muszę używać. I łuk, łuk. Zapomniałem o łuku. Ile on ma życia? dwa tysiące osiemset! What the...
O, ale ten łuk to był dobry pomysł. Bo dostaję. Znaczy, skoro mi teraz jest już ciężko, to ja sobie wyobrażam, jak on się przeistoczy w tego trudniejszego. Znaczy się wkurzy on po prostu. Tam oko mu się chyba wtedy otwiera. Okej, no tak to on sobie może latać. I teraz granaty. Bum. Wow. Uuu, niedobrze. No, no dajcie mi wyjść. Muszę stąd wyjść, no. Macie, niedobrze, niedobrze. O, potek. Dobra. Gincie, małe, głupie oczka. Teraz trochę bumerangu spróbuję poużywać. A on mu prawie nic nie robi, tylko dwa. Nie opłaca mi się. Ale czemu ja używam Wooden Arrow, a nie tych lepszych? Mam lepsze, ale nie. Czemu mi się używają te słabsze? Szybko mm, te zabieram. Dobra, teraz... No nie, no i z powrotem je tutaj dałem. Mm, tu, okej. Teraz mi się będą używały te? Tak. O, od razu lepiej. Są ładne fajerwerki. No nie. O, gwiazdka spadła. Okej, strzelaj, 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 strzelaj. Muszę sobie szybko wypić, dobra. I dalej atakujemy. Okej, chyba sobie poradzimy. Jeśli tylko noc się nie skończy, to by było głupie strasznie. O, Flaming Arrow. A teraz z powrotem Wooden Arrow. Nie, Flaming, dobrze. One mu nie zadają damage'a, tylko go podpalają? Nie, zadają. O nie. No cóż. Tak, miałem rację, że mu się oko otwiera. Teraz wydaje takie ciekawe dźwięki. Mm, uda, mam... Dobra. Już myślałem, że się nie nagrywa. Już takie nie. Dlaczego? Okej, pyk. Dobrze, to mu do... Ło. O nie. Trzy sekundy. Jest! sześć H P mi zostało. Giń.
O nie, jestem na dole. Hop, dobrze. O nie. Czemu? Dlaczego ja nie użyłem Iron... No nie! Sam się uderzyłem! On teraz zniknie, jego już nie będzie. Nie! Czemu nie miałem Iron Skin Potion? Tu był! Tu był! Bym to wygrał, no. Nie. Nie, nie, nie. Czemu? Byłem taki głupi, nie wziąłem sobie Iron Skin Potion! No muszę zbierać te lensy. Kolejne. <sighs> Nie wiem, czy są w skrzynce lensów. Nie, mam snowballe tylko. Nie, no tak dobrze szło. Już ginął. Ale nie. Musiałem zapomnieć o takiej rzeczy jak Iron Skin Potion! Dobrze, w takim razie pokażę wam drugą rzecz, jaką odkryłem. Tylko musimy lecieć mocno w prawo. Naprawdę mocno. W poprzednim odcinku narzekałem, że nie, nie, że, że muszę zabić Brain of Cthulhu, żeby zrobić sobie fajny kill-off. Ale znalazłem przynajmniej już sposób na przywołanie Brain of Cthulhu. Zapewne do końca odcinka już nie będę tak yy, dużo mówił, bo jestem wkurzony, że nie wziąłem Iron Skin Potion. To miałem. Ja chyba mam też coś takiego jak Invisibility, Invisibility Potion. To może by też się przydało w tym przypadku. Może mnie wtedy słabiej widzi albo nie widzi, ale, ale w sumie to jest wielkie oko, więc myślę, że i tak by mnie dostrzegł. Ale cóż, przegraliśmy. Z głupiego powodu. Hmm.
Już w miarę niedaleko. O, dobrze, że nie zginąłem. No, ten mi slimy już mi prawie nic nie robią. A... No to teraz będę zabijał wszystkie Demon Eye, bo... Co to jest? Aha, to już jest to po prostu. Mi coś daje. Red Ice Block, aha. No właśnie, tutaj widzicie, co miałem na myśli. To takie biom ten taki znalazłem. I stąd mogę sobie zdobyć rzeczy. Już mi brakuje jednego. Yy, dzięki czemu będę mógł przywołać no, Eye of e, Brain of Cthulhu. Tylko jeszcze będę potrzebował inny mm, workbench. Yy, konkretniej Amethyst? Nie, jakiś tam yy, Anvil. Mm, no i aktualnie go nie posiadam, ale no to się skombinuję tą rudę, bo po prostu wykopię sobie. No i wtedy pokonamy tego Brain of Cthulhu. Nie zrobię tym razem takiego głupiego błędu jak teraz. No już jest piętnaście. No i teoretycznie tutaj powinien się pokazać taki Brain of Cthulhu. Dobra. Dużo już tej many jest. sto sześćdziesiąt, nieźle. Zostało. Czy już wiem, że Brain of Cthulhu ma cztery tysiące osiemset życia. Dobra, ja się teraz dam zabić, żeby się nie wracać, bo i tak no, czterdzieści pięć silver coinów mam. Dobra, trudno. Hmm. No właśnie, ten merchant mi się ostatnio yy, zabili mi go na Blood Moonie. I właśnie się wprowadził. Ej, muszę sprawdzić, ile nagrywam. Dobra. You are slain. I gdzie jest ten traveling merchant? Tam. A co on sprzedawał?
A nie, to nie jego mi zabili. No nie tego. Can be placed. Pad Thai. Minor improvement to a star. Stats. Co to robi? Zaraz to kupię i wypróbuję. To? Czym to się różni? Niczym. Dobra, kupuję. Kupuję. Aha, nie stać mnie. To kupuję to. No i co? Co mi to dało? Coś pod ziemią? Nie, nie mam pojęcia, co to robi. Dobrze. Nie no, serio, co to robi? Nie. Tu. Wall fit. Nie wiem, co to robi. Dobra, ale jeszcze jeden tutaj. Chwila, chwila. No jednego kolesia brakuje. No, tego stąd. No i oni się przeprowadzili. No, brakuje go. Lucian Fighter. Sikarabala. Co to robi? Ona. Shop. O, to ona jest od tych barwników. I teraz muszę nazbierać z powrotem sześć tych lensów. Mam jeden. I to zrobić. Amethyst can be placed material. Mogę zrobić amethyst bar. Mhm, mam za mało. Cztery chyba po- będę potrzebował. What? Idź mi z tym. Pokażcie mi to. No, patrzyłem już na to. Hmm. No, z tego właśnie tutaj mogę zrobić Mechanical Worm i... Nie wiem, co to jest Destroyer. Mm, i Bloody Spine. Smelt Brain of Cthulhu. I Battle Potion też jest fajne. Search enemy spawn rate. Chyba chodzi o to, że po prostu spawnuje częściej przeciwników bliżej. Co z takiego czegoś mogę zrobić? Potki. Potki, potki, potki. Battle Potion. Aha, fajnie, że mogę stworzyć. Nie no, super.
Yy... No to sprawdzam, co z czego mogę z, z żelu. Coś jeszcze mogę zrobić przy pochodni. Sticky bomb. O, to sticky glow stick. Master healing potion. Asphalt block. <laughs> Spoko. Więc coraz running speed, spoko. Yy, slime block. Slime crown. Smooth king slime. Co? King slime? Boss? Crown. Mam takie coś? Ale chyba nie będę miał. No to było spoko. King slime taki. No, chyba nie jest trudny. A co mogę zrobić z torchów? Cursed torch. And replace it in water. Spoko. Campfire. No to co jest? Chinese lantern. Mhm. A ja, ciemne rzeczy można stworzyć z torchów. Naprawdę dużo. O, ja cię, ale tego jest. Myślę, że już się kończy. O, Jack on Lantern. Spoko. A co mogę stworzyć z Iron Skin Potion? Nic. Mm. A z no, ten drewno to nawet nie będę patrzył. Z dirt. Czy ja coś mogę stworzyć z dirtu? Mud block. I dirt wall. Spoko. I, i z granatów coś się da? Sticky grenade lub coś tego typu? Nie. No z tego też nic się nie będzie dało. No z tego to sticky glow stick, a może coś jeszcze? Nie. No spoko. A z cobweba co się da tworzyć? Silk? Co to było silk? Nie pamiętam. O, Nacro helmet. Mhm. Może zrobić tylko robię. O, a z tego ja się zastanawiam. Nie. Dobra. A z tej bluma. Też potki. Wszędzie potki. Ech. Dobra. Odcinek. O, możliwe, że się teraz przez chwilę nie nagrywało, ale... Yy, no. No nie ma co marnować czasu. Już dwadzieścia cztery minuty tak siedzę i gadam. Po tym, jak nam się nie udało. No dobra. No to ja się z wami żegnam. Mimo nieudanej próby yy, zabicia Eye of Cthulhu, które nie mam pojęcia, to by mi chyba dało ten Demonite. Yy, to możecie dać łapkę w górę. Yy, i skomentować odcinek. I zasubskrybować też. I ja się z wami żegnam. Cześć.